Plany są oczywiście jak zwykle ambitne i związane też z marzeniami. Moje takie osobiste marzenie to ja chciałbym ugościć tych wszystkich polskich sportowców i kibiców, których mam nadzieję, że będzie przybywało z roku na rok, na Stadionie Narodowym.
Zarażamy tym lotniczym bakcylem ludzi i ta nagroda chyba o tym świadczy.
Latamy w dwuosobowych teamach, pilot, kopilot, jedne drzwi są wystawione, kopilot wychyla się w scenach, tak jak mówię, prosto z hollywoodzkich filmów.
Warto, żeby środowiska się przenikały, żeby się spotykały, żeby ludzie ze sobą rozmawiali. I tak naprawdę my też jesteśmy przykładem tego, że wyrośliśmy ze spadochroniarstwa, ale nasze drogi lotnicze poszły dalej.
Zawsze jest odlotowo, naprawdę. I nie mówię tego na wyrost, i nie mówię tego dlatego, że lubię to hasło, ono jest takie nośne, ponieważ ten plebiscyt wspiera tych, którzy dodają skrzydeł sobie i innym.
To jest fajne wyróżnienie, że jednak wielu ludzi obserwuje nasz sport i docenia.
To jest Cumulus, który jest uznaniem tak naprawdę od kibiców. To jest najważniejsza nagroda, która może się przytrafić sportowcom. Także ja się z tego ogromnie cieszę. Do tej pory mi się nie udało go zdobyć. Dziękuję wszystkim widzom. Hej!